Zmarł genialny dramatopisarz i prozaik. Dlaczego warto czytać Mrożka? Sprawdziliśmy w Chrzanowskiej Bibliotece.
Debiutował jako rysownik, ale światową sławę przyniosły mu jego dzieła literackie. Ironia, sarkazm, absurd – te słowa padają najczęściej przy charakteryzowaniu jego twórczości. Choć dziś sztuki Mrożka grane są rzadziej, nikt chyba nie wyobraża sobie polskiego teatru bez jego dramatów. Jacek Żakowski nazwał Sławomira Mrożka geniuszem literackim. Czy książki tego geniusza literackiego są dla wszystkich?
No myślę, że y, mogą być dla wszystkich, ale nie każdy sięga jednak po, te, po tego typu literaturę z górnej półki. Myślę, że to trudna literatura. Z racji tego, że przez wiele lat między innymi tango było w zestawie lektur szkolnych, to ta książka trafiała, ta literatura trafiała do każdego czytelnika i całe szczęście, i na całe szczęście, że tak się stało.
Często bywa tak, że po śmierci wielkich pisarzy wtedy wzrasta zainteresowanie ich twórczością, jak jest w przypadku Mrożka. Czy więcej chrzanowian teraz wypożycza jego książki?
Na dzień dzisiejszy trudno nam powiedzieć, czy, czy więcej osób pyta. Może na razie jeszcze nie, ponieważ to jest dość świeża jeszcze sytuacja. Zaledwie minęło kilka dni od śmierci Sławomira Mrożka, ale mam nadzieję, że tak będzie, a tego typu y, nawet małe wystawy y, będą się przyczyniać do tego.
A jakie książki Sławomira Mrożka możemy wypożyczyć w Chrzanowskiej Bibliotece?
Myślę, że z zestawu bibliograficznego, który przygotowaliśmy, większość publikacji, która wyszła w Polsce, jest na dzień dzisiejszy dostępna. Są oczywiście wznowienia, wiele wznowień. Zdecydowanie możemy powiedzieć, że najwięcej jest tych znanych dramatów.
Jego twórczość jest skomplikowana, nie jest łatwa w odbiorze. On podobno również nie był człowiekiem nieskomplikowanym, był samotnikiem, borykał się z depresją.
Tak, i o tym wszystkim właśnie, jaki Sławomir Mrożek był na co dzień, nie jako pisarz, jako wielki pisarz znany na arenie międzynarodowej, ale o tym, jakim był mężem, jakim był mężczyzną, możemy dowiedzieć się z książki Jacka Żakowskiego Co dalej, panie Mrożek. Bardzo fajnym językiem napisana książka, z, z, ze zdjęciami, ze zbiorów prywatnych, z rodzinnych. Był obywatelem, zdecydowanie obywatelem świata. Mieszkał przecież i we Francji, i w Stanach Zjednoczonych, i w Niemczech, i w Meksyku.